Jest taka potrzeba zrobienia czegoś właśnie dla osób z niepełnosprawnością. Niektórzy gdzieś tam jeżdżą na nartach, niektórzy nurkują, niektórzy robią coś innego. My akurat robimy zajęcia paralotniowe i zajęcia szybowcowe dla osób z niepełnosprawnością. Uczestnicy muszą poznać budowę skrzydła, muszą znać zasadę, muszą troszeczkę podszkolić się w wiedzy dotyczącej aerodynamiki, dotyczącej pogody, warunków w ogóle atmosferycznych, jakie mogą panować na lotnisku, bezpieczeństwo, najważniejsza chyba rzecz ze wszystkich. I potem w trakcie tych zajęć teoretycznych zaczynają właśnie delikatnie uczą się podnosić to skrzydło. Potem już cała zabawa na tym, żeby osoba z niepełnosprawnością samodzielnie wykonała swój pierwszy lot, potem kolejny, kolejny, następny, następny, następny. Nie jestem w stanie słowami opisać, jaka to dla nich jest frajda, dla ludzi, którzy właśnie są tam na górze, bo dla nas tu na dole jest frajda, a, a co dopiero tam, tam na górze, kiedy rzeczywiście samodzielnie wykonują ten swój kolejny lot i, i tak naprawdę każdy lot jest zupełnie inny, każde lądowanie jest inne, każdy start jest inny, przeżycie niesamowite, bo jak potem sobie rozmawiamy na przykład po zajęciach, to rzeczywiście bardzo mocno to, to ludzie przeżywają i mają dużo radości z tego.
Na początku to była taka przygoda, że poleciałem pierwszy raz z pilotem w tandemie i no, zaraziłem się tym, tą wolnością bycia u góry w powietrzu, że nie czułem tego wózka po prostu ani tej swojej niepełnosprawności, bo tam w powietrzu każdy jest taki sam tak naprawdę i nogi są niepotrzebne do latania, więc po prostu czuję się wolność, taką swobodę życia. Z każdym kolejnym lotem nabieramy większego doświadczenia, większych umiejętności, że tak powiem, no i to jest coś pięknego po prostu, no piękna sprawa, ktoś kto to wymyślił, to jest normalnie mistrzem świata.
Ja mam napisane tutaj: marzeniami dosięgam gwiazd. Mam kilka pasji w życiu. Te pasje pojawiały się jakby tak po kolei. Najpierw nurkowałem, potem jeździłem na rowerze, potem jeździłem na nartach, aż wreszcie przyjaciel mi zaproponował te paralotniarstwo. Po początkowym wahaniu zdecydowałem się na to i nie żałuję tego kroku. Latanie na paralotni jest dla mnie nawet więcej niż spełnieniem marzeń. To jest oderwanie się od ziemi, od spraw przyziemnych. Jestem u góry ja, paralotnia, przyroda, natura. Wiem, że żyję wtedy. Zapominam o wszystkim. Mam przyjaciela Grzesia, on mówi, nie mogę chodzić, to latam. Możemy wszyscy to powiedzieć, czy to będą uszczerbki na zdrowie, jeżeli chodzi o amputację, czy już jakieś kontuzje kręgosłupa. Nie możemy chodzić, latamy, ale jest to też wspaniała forma rehabilitacji. To nie jest tylko, że się leci i to samo leci. Żeby wystartować, to naprawdę trzeba troszeczkę poćwiczyć, potrenować, żeby wylądować to samo.
Cała logistyka, ale tak jak mówię, jest to wspaniała forma rehabilitacji. Ciągle z tyłu głowy jest ta złość na samego siebie, że to nastąpiło. Między innymi po to też latam, po to pływam, po to nurkuję, po to jeżdżę na rowerze czy na nartach, żeby też może troszkę zapomnieć, ale żeby też troszeczkę też jakby yy, zrekompensować sobie to, czego nie mogę zrobić. A jednak robię.